Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książeczce Apolonii Ptak Zielone pojęcie dużym dzieciom do poduszki. Książeczka wydana przez Bibliotekę Stowarzyszenia Pisarzy Polskich w tym roku. O książkach Apolonii Ptak już mówiłem na kanale, jak takich jak Taniec w deszczu, Ślad czy Podpisz się czytelnie, pamiętnik z życia nauczycielki. Sam tytuł Zielone pojęcie jest przewrotny, ponieważ wskazuje na obiegowe sformułowanie, że nie mamy o czymś zielonego pojęcia, a z drugiej strony barwa zawarta w tytule odsyła do treści tej książki, która w skrócie jest prozą o przyrodzie. Apolonia Ptak kontynuuje gatunek, który na przykład w Rosji uprawiał Turgieniew, tak zwanej prozy myśliwskiej. Przy czym dziwna to proza myśliwska, jako że bohaterka tej książki z jednej strony boi się pociągnąć za spust, aby zabić zwierzę, a z drugiej przyznaje, że nie ma nic piękniejszego niż brylantowe oczy zabitej sarny. Zwracam uwagę na słowo brylant, ponieważ ta książka ma w sobie coś niezwykle szlachetnego. Ma w sobie również coś niezwykle czystego. Jest to czystość źródła krystalicznej rzeki płynącej poprzez las. Bo też las w tej prozie odgrywa niebagatelną rolę. W lesie biegają sarny. W lesie czają się wilki. W lesie czają się dziki. Jest dużo grzybów, owadów, rozmaitego gatunku ptactwa.
Apolonia Ptak w swojej poprzedniej prozie dała dowód dychotomiczny swojej egzystencji, rozpiętej z jednej strony na uciążliwą pracę prowincjonalnej nauczycielki, która musi wciąż poprawiać zadania uczniów i pisać mozolne sprawozdania dla dyrekcji. Odpoczywała jedynie na łące. I dlatego ta dychotomia była dychotomią między zamknięciem a uwolnieniem. Jeśli mowa o wolności czy też uwolnieniu, to niewątpliwie w najnowszej książce Apolonii Ptak pod tytułem Zielone pojęcie mamy do czynienia z wolnością. Z wolnością, która ma swoje miejsce na łąkach, w lasach, w przyrodzie, gdzie świeci księżyc albo świeci słońce. Ta wolność jednocześnie jest pewnym ograniczeniem, bo jakże można nazwać działalność myśliwych albo kłusowników, jeśli nie ograniczeniem wolności istot żyjących? Na tym szczególnym paradoksie zbudowana jest ta książeczka. Pełno w niej stylizowanych dialogów gwarowych, które bohaterka odbywa z ludźmi prostymi, szukającymi jedynie możliwości przetrwania, które gwarantuje zabicie zwierzyny, a następnie sprzedanie jej. Bohaterka jest osobą wolną, dlatego nikomu tej wolności nie odmawia, choć sama boi się pociągnąć za spust. Czymże byłoby owo zielone pojęcie? Zielone pojęcie z jednej strony odsyła do krainy wolności, a z drugiej strony odsyła do tego procederu myślistwa. Osobiście mam neutralny stosunek do myśliwych, choć nie wiem, czy byłbym skłonny pociągnąć za spust, gdyby przyszło mi zabić sarnę. Być może dylematy bohatera Łowcy Jeleni z genialną rolą Roberta De Niro Ciągną się i są przywoływane jakby przez kolejne warstwy tej prozy, która, której zadaniem jest jedno: chwalenie, pochwała świata stworzonego. W istocie dziwna to proza, ponieważ mocno odhumanizowana. Występują w niej jedynie zwierzęta i myśliwi. Gdzieniegdzie przysiądzie pszczoła, gdzieniegdzie zerwie się jaskółka albo wyleci jastrząb, który jednak kończy swój żywot wskutek strzału ze strzelby. Dziwna ta proza i jakby nawiązująca do Księgi Rodzaju i tego zdania: czyńcie sobie ziemię poddaną. Jakże tu czynić sobie ziemię poddaną i jednocześnie odbierać życie istotom żyjącym? To paradoks losu człowieczego. Człowiek żyje się, człowiek rodzi się i umiera. Ta sprzeczność, nielogiczność, aporia jest wpisana w jego świadomość od momentu poczęcia do momentu końca. Jakże tu żyć, skoro trzeba umrzeć? Tak rozwiniętej świadomości metafizycznej swojej egzystencji nie mają zapewne zwierzęta, które działają pod wpływem instynktu, ale i one przecież czują. I trzeba zabić sarnę, jelenia, dzika, świnkę. Cóż z tym zrobić? Na to odpowiedź jest jedna. Paradoks wolności niesie ze sobą ryzyko zniewolenia. Po heideggerowsku wszyscy jesteśmy wrzuceni w ten świat. Dodam jeszcze, że przy prozie Apolonii Ptak Zielone pojęcie można odpocząć. Generalnie sceneria miejska rodzi rozmaitego na, rodzaju napięcia, konflikty, rozdarcia, dramaty.
Niektórzy są zwierzętami miejskimi, niektórzy są zwierzętami wiejskimi. Zdecydowanie bohaterka prozy Apolonii Ptak, a zarazem podmiot mówiący tej prozy, woli wieś, sielskość, przyrodę. Ale jest również w tym umiłowaniu wolności pewne okrucieństwo. Kiedy czytamy o brylantowych oczach zabitej sarny. Jakże te oczy mogą lśnić brylantowym blaskiem, skoro są zgasłe, skoro należą do nieżyjącej istoty? Być może odpowiedzią byłaby odpowiedź metafizyczna. Zwierzę odeszło do krainy wiecznych łowów i blask oczu zabitej sarny jest już pozaświatowy. To oczywiście hipotezy i domniemania. Na dowód, że przy tej prozie można się zrelaksować i odpocząć, przeczytam króciutki fragmencik pod tytułem Światło moje powszednie. To był kolejny szczęśliwy dzień ufający losowi, że tak już będzie zawsze, do końca świata, a przynajmniej do końca tych krótko trwających wczasów. Znowu łąki, pola uprawne, gdzieniegdzie wapienne skałki, zrzucona z ramion biała chusta na tle zieleni. Trzmiele, pasikoniki, pszczoły, a skowronki wiszą nad polami. Drżyjcie, robaczki małe w trawie, drżyjcie, latające małe stwory, aż do zmroku. W nocy was będą szukać znowu inni. Na razie tylko wiatr się huśta na wysokiej trawie. Zboża wstępują w wiek dojrzały. Można pomarzyć. Powałęsać się po skarpach, miedzach i całkiem zwyczajnie po nic nie robić. Świat się i tak kręci za darmo, aż się kiedyś ukręci. I już nigdy nie będę musiała pracować. Dodam, że praca w prozie Apolonii Ptak jest nieznośnym przymusem. Bohaterka nie czerpie z niej radości. Dopiero, jak już powiedziałem, to wyzwolenie wiejskie i sielskie daje jej poczucie nic nie robienia i braku przymusu.
Może przeczytam ten fragment, gdzie zawarte jest zdanie o oczach zabitej sarny. Z krótkiej prozy Godzina ognia i głodu. Poza naszymi leśnymi sprawami nie rozmawiamy prawie o niczym, ale tu w Kniei jesteśmy społecznością zamkniętą. Przed oczyma sceny polowań, wąski dukt leśny, dwie godziny białej ciszy, wypatrywania jednego ruchu. Mróz i zmęczenie pracują przeciw tobie. Nagle rozdarcie powietrza i na śniegu najpiękniejsze na świecie brylanty. Oczy zabitej sarny. Dodam, że ta proza składa się z takich miniatur, z miniatur, które jako żywo przypominają język poezji. Autorka w swojej prozie jest bowiem poetką, wrażliwą przede wszystkim na krajobraz, na piękno otaczającej przyrody. Na dowód jeszcze na ostatek krótki fragmencik z prozy pod tytułem Siano. Tymczasem słońce wyjechało już wysoko w górę. Ty się pocisz, a pod drzewami, pod miedzą ktoś dla ciebie namalował cień. Cień jest żywy i chodzi po łące, a pod krzakami w garnku stoi mleko. Napij się, usiądź. Przed tobą kwiat jeden się ostał nieskoszony. Huśta się na nim wiatr. Niczego od ciebie nie chce. Pozwala na siebie patrzeć. Ty i kwiat. Chwila wspólnego wytchnienia i jest wam tak przemijająco. A w mleku jest śpiew ptaków i zapach siana i senne zapatrzenie krowy. Strażnicy u wrót nieba. Bo kiedy pytasz sam siebie, czy jest Bóg, czy go nie ma, że pewnie cię tylko łudzą wielką tajemnicą, to spójrz na kwiat. On sam jest wielką tajemnicą, a przecież stoi przed tobą. Kołysze nim wiatr. Zwróćmy uwagę na warstwę brzmieniową również w tej prozie. Kwiat, wiatr, podobieństwa brzmieniowe. Kwiat jako wielka tajemnica, przyrównany do Boga Ojca, który również jest niezgłębiony i niedefiniowalny. Krajobraz przyrody jawi się jako swoiste wrota do nieba.
Wrota do nieba, które trzeba tylko opisać, choćby mając o nich zielone pojęcie. Bardzo zachęcam do przeczytania tej prozy, którą czyta się szybko, łatwo, przyjemnie i jest dobrą lekturą na wakacyjny czas. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.